Siemaneczko, widzowie. W dzisiejszym odcinku będę musiał zdobyć, no, diamenty. Yy, widzowie, mam efekt Night Vision, ale to tylko z powodu, iż yy, jak będę ała cave'ował, to nie chcę, żeby wam było tam ciemno i żebyście nic nie widzieli. Po prostu, że no, jak będę po cave'ie chodził, to <laughs> no, żebyście widzieli. Eee, o, fajnie. Weźmiemy jedzenie jeszcze. Bierzemy te bloczki szybko. Yy, po to, aby, no, na początek zabijamy golemka sobie szybko. Golemik. Golemo. Nie, jestem... Poczekajcie, widzowie, chwilę. Ja nie mogę, co ja zrobiłem? Dobra. O, o, o. O, tego to nie wiedziałem. Dobra, zaraz go tu zwabię śnieżką jakąś. Jestem łomny. Bierzemy tak. Ty robisz tak. Dobra, i żeby tylko tu podszedł. O, idzie. No. Aha. A masz zaśnieżę. Ile? Pog! Pięć! Dobra, widzowie. Jestem ukontentowany. Yy, co robimy pierwsze? No, tarczę. Co ja robię? Aha. Dobra, yy, nikt się nie skapnie. Poczekajcie. Dobra, yy, no ogółem zaczynamy od skraftowania tarczy. W sumie nie zaczynamy, ale no robimy najpierw tarczę sobie, bo no muszę się czuć bezpiecznie w tych cave'ach. Jest tarcza, shield. Dobra, no i co? No, Dobra, wkopuję się tu nawet. Pyk, pyk, pyk. Dobra, na dwie kratki widzowie kopiemy. Błagam, żebym... Mówiłem na dwie kratki, ale dirta mi się nie chce kopać. O, miecz. O dobra, to chętnie wykopię. Czy ja mam wystarczy... Nie mam wystarczającej ilości drewna. <clears throat> Więc w razie W to do Mineshafta się wkopię i co? W Mineshafcie. Chociaż nie. Shaft? Shaft? A. No naprawdę wodny cave. Ja sobie drzwi nie przygotowałem jak zawsze, widzowie. O dobra, idealnie. A kopiemy na jedną kratkę. Jaki to jest Y? czterdzieści jeden. Za wysoki. Trzeba... Aha. Dobra, chwila. Trzeba pójść do Deep Slate'u. Dojść tak minimum. Musisz tym dirtem? Dobra, kopiemy też. Ała! Zabolało mnie to. Może coś znajdę? Nic. O! A myślałem, widzowie, że to będzie jakieś lepsze zejście. Widzowie, piszcie w komentarzach pomysły, co mogę zrobić na tym świecie jeszcze. A teraz... O, żelazo. To, to chętnie wezmę. Błagam, jak mi będę... O! Deep Slate. Pierwszy. Jak znajdę Deep Slate węgiel, no? Deep Slate Coal. No musisz tym nietoperzem tu latać? To jest tak upierdoliwy mob, widzowie. O, lapis! To diamenty tu powinny być. Jaki to jest Y? Jeden.
<laughs> Kto wie, o co chodzi, <laughs> niech napisze jeden w komentarzu. Mówiłem, że na to trafię, ja mam X-raya, nie? Nie no, mam, ale nie na tą wersję, na której gram. Bo ten świat jest na wersję jeden dwadzieścia jeden jeden, ale nie, a ja mam na inną wersję X-raya. Pięknie, wybuchłaś. Ja znajdę diamenty, się okaże, że, że w skrzynce, a nie w tym. O, żelazo, dobrze. Daj mi tego więcej. Miałem to drewno wykopać trochę. No, redstone. <clears throat> Uprzedzam, nie robię mechanizmów. Gdzie jest ten głupi pająk? Bo słyszę go. Poczekajcie, ja se zjem. Musisz tu mm, pająkiem tu tak cyk, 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 cyk. O, lapis. E! Idź! Paszą won! Jak ty się przez to przeciśniesz, to jesteś jakiś niepoważny, nie? Wypadł. No i poszło. No i se lapisu nie wykopię jeszcze. No, halo, diamenty. Nie no, X-Ray zaraz, nie. Nie no, najlepszy widzowie by był jakiś cave'ik na Deep Slate'owym. Dobra, robię lekkie cięcie. No widzowie, jestem na Y minus czterdzieści aktualnie. No i mam nadzieję, że znajdę te diamenty zaraz. Jakiś strip mine, no nie wiem. Albo wiecie, zaraz normalnie tak o będę kopał. Jak ze starych wersji. Na U H C albo na innych. No i padł mi kilof, mam na szczęście drugi. Ja widzowie do bedrocka się dokopię, nie? Zanim znajdę te diamenty, co jest grane? No mu... Widzowie!
Tragicznie jest ten Minecraft. Dobra, odpalam. Mm, Nie no, X D ja nie chcę odpalać, bo to by było chamskie i f- niefajne. Dobra, to jest Y minus czterdzieści trzy. To jeszcze trochę zejdziemy w dół. Jak mi kilo wpadnie, nie? To będzie taka tragedia. Dobra, widzowie, robię szybkie cięcie. Dobra, kopię to. <gasps> Są! Diamenty! Diamonds! Let's go! No wreszcie. A akurat zrobiłem takie cięcie perfekcyjne. Nie wiem, jakim cudem, ale no dobra, ja się cieszę. Dobra, widzowie, ile? Cztery! No to y, co? No klasyk, nie? Kill off. Dobra. Widzowie, diamenty zostały znalezione. No to co? Dzięki za oglądanie, miłego dnia i papa. Pa, widzowie.